Top pojedynki. Runda pierwsza. A w zasadzie pierwszy odcinek. Przychodzi taki moment, że musimy wybrać pomiędzy finalistami naszych indywidualnych poszukiwań. Wyobraźcie to sobie. Prawdopodobnie macie już za sobą dwie bądź nawet trzy rundy odsłuchowe oraz dwa urządzenia, spośród których wybrać musicie jedno. Dla wielu audiofilów jest to moment trudny, moment podsumowań, nieprzespanych nocy i niekończących się list za i przeciw sporządzanych dla każdego modelu. No bo przecież jeden gra cieplej i z większą dynamiką, ale drugi z kolei możemy podłączyć do telewizora i streamować na nim muzykę. Brzmi choć trochę znajomo? Już spieszę z pomocą. Tematem dzisiejszego odcinka będzie wewnętrzny nadowy pojedynek. C399 kontra M10 V2. Przyjrzymy się najmocniejszym stronom każdego z nich i przynajmniej mam taką nadzieję, na koniec każdy z Was będzie wiedział, które z tych dwóch urządzeń by wybrał i przede wszystkim będziecie wiedzieć dlaczego. Ja mam na imię Janek i dzisiaj zapraszam Was na pierwsze starcie w high-endowym Koloseum. Poruszając się w obrębie jednej marki, należałoby raczej spodziewać się kosmetycznych zmian, jeśli chodzi o charakterystykę brzmienia. Każdy producent ma swoją filozofię i wypracowaną na przestrzeni lat metodę prezentacji dźwięku, która zazwyczaj bywa podobna, z mniejszymi bądź większymi wychyleniami w stronę indywidualnych cech danych produktów. Oczywiście ważną rolę w finalnym subiektywnym odbiorze pełnią także kolumny. Ja wybrałem coś, co z nadem zgrywa się w wielu przypadkach bardzo zgrabnie, a mianowicie monitory ELAC Vela BS 403. Wszystkie moje wrażenia, które Wam zaraz przedstawię, będą więc pochodziły z odsłuchu tych właśnie głośników. Podstawowa różnica między M10 a C399 jest taka, że ten pierwszy jest w moim odczuciu wzmacniaczem nieco jaśniejszym. Mniejszy nad zagrał bardziej szczegółowo. Usłyszałem na nim więcej detali i dźwięk był bardziej wywindowany w górnych częstotliwościach. C399 z kolei zagrał większym, pełniejszym basem, który nierzadko schodził głębiej i dawał wyższym częstotliwościom przyjemną podstawę do ekspozycji. Ten dźwięk ma bardziej odczuwalną masę.
Jeśli więc jesteście fanami sopranów, wybierzcie M10, a jeśli pociąga Was silniejszy bas, C399. Pod względem sceny oba wzmacniacze wypadły bardzo dobrze, skutecznie przenosząc mnie w środek muzycznej akcji. W tym aspekcie orzekłbym zdecydowany remis. Przewagą C399 był z kolei poziom głośności. Większy wzmacniacz zagrał zdecydowanie głośniej niż M10. Mam poczucie, że tę przewagę szczególnie docenią fani imprez i głośnych odsłuchów. Do porównania została nam jeszcze dynamika brzmienia i moim zdaniem tutaj zwycięża M10. Wzmacniacz zagrał bardzo żywo i trzymał mnie w napięciu przez cały czas trwania testu. C399 pokazał się z kolei jako wzmacniacz, który nie prezentował dźwięku aż tak wartko. Robił to w sposób spokojniejszy, bardziej stonowany. Wiele osób szuka właśnie takiej interpretacji, mając na przykład jasno i dynamicznie grające kolumny. Wtedy może się okazać złotym środkiem i strzałem w dziesiątkę. Choć design jako parametr zdaje się nie być kluczowym w ostatnim etapie wyboru sprzętu, to jednak estetyka urządzenia podświadomie od samego początku wpływa na finalną decyzję. Ciężko tu obiektywnie wypowiedzieć się, który wzmacniacz jest ładniejszy. M10 V2 docenią poszukiwacze nowoczesnego designu i swego rodzaju awangardy w tym obszarze. Z kolei C399 zainteresuje fanów raczej klasycznych form i gabarytów. Różnica, która jako pierwsza rzuca się w oczy, to właśnie rozmiar. M10 projektowano tak, aby zajmował jak najmniej miejsca, jednocześnie reprezentując w każdym detalu prestiż serii Masters. Widać to już w szklano-metalowym wykończeniu i w dużym, umieszczonym centralnie dotykowym wyświetlaczu. C399 z kolei przypominać ma klasyczną serię NADA z lat 90. Duża, prosta, prostopadłościenna konstrukcja bezpośrednio nawiązuje do tych brytyjskich urządzeń z tamtego okresu. Także posiada wyświetlacz, ale już nie tak duży, nie tak kolorowy, no i oczywiście niedotykowy. Funkcjonalność to parametr, który w takim jak ten pojedynku odgrywa niebagatelną rolę i może przesądzić o zwycięstwie. Zaznaczyłem to już na wstępie i tak dzieje się bardzo często, że to, co potrafi dany wzmacniacz, okazuje się przysłowiową kropką nad i dla podjęcia finalnej decyzji. Czasami nawet kosztem brzmienia. Znam takie przypadki i nie są odosobnione. Funkcje takie jak streaming czy obsługa Bluetootha są w dzisiejszym nowoczesnym świecie bardzo poszukiwane.
Ale zaczniemy tradycyjnie, od poziomu wejść analogowych. Tych w M10 V2 znajdziemy dwa, liniowe RCA. Podobnie jak w C399, z tym, że tutaj dodatkowo umieszczono wejście Phono MM. To na pewno zaleta dla tych, którzy już posiadają albo planują w przyszłości wprowadzić do systemu gramofon. Jeśli chodzi o fizyczne wejścia cyfrowe, to mniejszy NAD oferuje po jednym koaksjalnym, jednym optycznym, jednym USB oraz jednym HDMI ARC. W większym C399 znajdziemy natomiast po dwa koaksjalne, dwa optyczne i jedno HDMI ARC. W tym modelu mamy również możliwość zamontowania dwóch modułów MDC, które poszerzą jego zdolności o dodatkowe wejścia HDMI i oprogramowanie bluOS z dwoma wejściami USB i LAN. Warto wspomnieć, że M10 V2 ma BluOS-a już na starcie i po włączeniu go do prądu od razu zechce się połączyć z aplikacją. Oba nady posiadają dwukierunkowego Bluetootha, który pozwoli nam łączyć się z urządzeniami bez połączenia z internetem. Zarówno do M10, jak i C399 podłączyć możemy jedną zewnętrzną końcówkę mocy i dwa niezależne subwoofery. M10 V2 ma jeszcze dodatkowo możliwość ustawienia konfiguracji kina domowego bezprzewodowo, z głośnikami i subwooferem firmy Bluesound. Do obydwu urządzeń NAD dostarcza pilot, więc nawet jeśli nie macie aplikacji, to możecie obsłużyć je siedząc na kanapie. Co zatem wybrać? I nie, odpowiedzi na tacy Wam nie podam. Ale na pewno przewagą M10 jest tak zwany pełny pakiet na tu i teraz, plus możliwość zbudowania namiastki kina domowego z odtwarzaniem dźwięku Dolby Surround. Natomiast C399 ma więcej wejść już na starcie, a wspomniane moduły czynią go elastycznym w przyszłości. Kto wie, jaki moduł Wam się przyda. Także to Wy decydujecie. Nie zapominajmy, że brzmienie, wygląd i funkcjonalność to czynniki, które w dużym stopniu zależą od tego, co siedzi w środku naszego wzmacniacza. To oczywiście od elektronicznego serca urządzenia finalnie zależy to, co usłyszymy, odtwarzając muzykę. Choć C399 i NAD M10 V2 posiadają ten sam układ wzmocnienia, to jednak od strony hardware'u występuje między nimi kilka istotnych różnic. Moc mniejszego wzmacniacza wynosi 100 W przy 8 i 4 ohmach, a większego 180 W przy 8 i 4 ohmach. Zniekształcenia kolejno wynoszą nie więcej niż 0,03% i nie więcej niż 0,02%. Zakres częstotliwości jest w obu przypadkach taki sam i mieści się w przedziale od 20 Hz do 20 kHz. Sekcję przetwornika cyfrowo-analogowego w obu modelach oparto na kości Sabre ESS 9028. Myślę, że chcąc w tym miejscu coś zasugerować, należy mocno brać pod uwagę, z jakimi kolumnami będzie współpracował Wasz przyszły wzmacniacz. Klasyczny C399 przejawia w aspekcie sekcji zasilania większy potencjał, więc z trudniejszymi do wysterowania kolumnami powinien poradzić sobie lepiej.
Ale pamiętajcie, gra cały system i wiele zależy od stopnia spasowania konkretnej konfiguracji. Dlatego trzeba wcześniej posłuchać. Podsumowując, choć C399 i M10 V2 to sprzęty z tego samego podwórka, to jednak można dopatrzeć się i dosłuchać między nimi kilku istotnych różnic. Każde z tych urządzeń ma swój własny temperament i każde ma swój własny sznyt. Mam nadzieję, że tym materiałem udało mi się pomóc Wam w podjęciu decyzji, którego nada wybrać i który najlepiej spełni Wasze oczekiwania. To dwa doskonałe urządzenia, a wybór pomiędzy nimi podyktowany powinien być tym, które na ile odpowiada Waszym potrzebom i Waszym oczekiwaniom. Jeśli jednak wciąż czujecie niedosyt informacji, to jak zwykle zapraszam do naszej strefy wiedzy na www.tophifi.pl, gdzie znajdziecie wiele testów, poradników i artykułów z dziedziny home audio. Kolejne źródło informacji to oczywiście nasz kanał na YouTubie z niemal codziennie powiększającą się bazą materiałów wideo. To by było na tyle z mojej strony, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się i do następnego top pojedynku.